Steven wypuścił swojego drona nad surowymi szczytami Nepalu. Spodziewał się oszałamiających widoków. To, co uchwycił, wstrząsnęło historykami i przyciągnęło uwagę potężnych sił. W ciągu kilku godzin jego sprzęt został zniszczony. Władze zaczęły pukać do drzwi, a obcy żądali, by usunął nagranie. Co zobaczył jego dron? Co było ukryte przez wieki? Dlaczego pozostawało to w ukryciu przez pięćset lat? Zbadajmy tu. Yks prosta misja. Tamtego ranka jego misja była prosta. Uchwycić zdjęcia powietrzne bezśnieżnych szczytów górskich do dokumentu na temat zmian klimatycznych. Ostry spadek opadów śniegu w wysokogórskich rejonach Nepalu był uderzającym znakiem globalnego ocieplenia. A Steven chciał pokazać tę prawdę z góry, z perspektywy drona. Jego mała ekipa filmowa rozdzieliła się na dzień. Pozostali, aby przeprowadzić wywiady z miejscowymi na temat zmieniających się wzorców pogodowych. Steven postanowił wyruszyć sam. Jego cel był jasny. Żadnych rozpraszaczy, straconego czasu. Tylko szerokie niebo i surowy krajobraz czekający na udokumentowanie. Przez trzy godziny wspinał się wyżej w góry. Każdy krok przynosił zimniejsze powietrze, cieńszy tlen i głębszą ciszę. Nie było tu dróg, turystów, tylko wiatry, kamień i milczenie. Miejsce tak ciche, że skrzypienie jego butów brzmiało jak bębny. Docierając do wąskiego grzbietu, zatrzymał się, by złapać oddech. Następnie wypuścił drona. Jego skrzydła cicho brzęczały. Gdy wznosił się w ciszy, a kamera zaczęła migać, Steven obserwował, jak jego mała sylwetka znika w bladych niebiosach. Wiatr wył jak szept przez skały. Steven prowadził drona w górę, nieświadomy, że wkrótce wpadnie prosto w wiekowy sekret. Miał mało czasu. Bateria wystarczyła mu tylko na dwadzieścia pięć minut lotu, może dziesięć więcej na nagranie. Jeśli się postara, potrzebował precyzji. Żadnego czasu na powtórki. Każde ujęcie musiało być idealne, ostre, stabilne i odpowiednio skadrowane. Gdybyś był na miejscu Stevena, czy odważyłbyś się wędrować w taką izolację sam? Tylko po to, by uchwycić obraz, który mógłby ujawnić prawdę. Komentuj i rozmawiaj ze mną. Ale tu, co obiektyw Stevena wkrótce odkryje. Nie było prostym obrazem wpływu klimatu. To było coś, co przekraczało wyjaśnienie. Dwa śpiąca kobieta. Gdy dron wznosił się dalej w skaliste wyżyny, Steven przeszukiwał na żywo obraz na swoim monitorze. Wpatrując się w szaro-brązowy krajobraz poniżej, szukał fragmentu górskiego terenu pozbawionego śniegu. Nagiego, odsłoniętego, idealnego do uchwycenia powolnej erozji zimy w ocieplającym się świecie. Wtedy coś niezwykłego przykuło jego uwagę. Grzbiet, niski, ale wyraźny, wystawał na ekranie. Był bardziej suchy niż inne, pozbawiony śniegu i pokryty tylko rzadkimi, opalonymi skałami. Na pierwszy rzut oka wyglądał idealnie. Jacques Kolesny, segment do dokumentu.
U Sea. Ale gdy Steven dostosował kąt kamery i zbliżył się, z kamienia zaczęła wyłaniać się dziwna sylwetka. To nie był tylko grzbiet, to była postać. Z wysokości góra zdawała się falować w kształt ludzkiego ciała. Spokojnego, nieruchomego i wyraźnie żeńskiego. Było czoło, zamknięte oko, krzywizna nosa, podbródek delikatnie oparty na ziemi. Niżej klatka piersiowa. Ręce złożone na torsie. Wyglądało jak kobieta w głębokim śnie, wyrzeźbiona nie przez człowieka, lecz przez sam czas. Nieco przesunął drona, krążąc z różnych kątów, próbując wytłumaczyć obraz jako złudzenie światła lub erozji. Ale niezależnie od tego, jak się poruszał, forma pozostawała. Śpiąca kobieta, milcząco odpoczywająca pod otwartym niebem. Przed tą podróżą studiował niezliczone obrazy satelitarne, mapy, fotografie. Nawet archiwa topograficzne z programu środowiskowego O N Z i nepalskiego Departamentu Hydrologii i Meteorologii. Ale nic nie pokazało tego. Ale jeśli ta śpiąca figura była ukryta przez wieki, dlaczego to Steven był pierwszym, który ją uchwycił? A może nie był pierwszym? Trzy spotkanie. Teraz był zdezorientowany z zupełnie innego powodu. Jeśli nie wyobrażał sobie rzeczy, dlaczego to był pierwszy raz, kiedy to widział? Z pewnością coś tak niesamowitego byłoby dobrze udokumentowane do tej pory. Ale Steven szybko został odciągnięty przez coś bardziej alarmującego. Na początku był zbyt zajęty obrazem na ekranie, by zauważyć migającą czerwoną lampkę, ale wkrótce towarzyszący dźwięk wyrwał go z myśli. Jego bateria była na wyczerpaniu. To był ostry powrót do rzeczywistości. Patrząc na wskaźnik, widział czterdzieści procent. Jeśli jego dron miał wrócić, musiał wyłączyć kamerę i skierować go w stronę domu. Steven nie mógł powstrzymać ekscytacji, gdy nawigował dronem. Miał ze sobą dodatkowy pakiet baterii i planował je wymienić na więcej ujęć, ale na razie uchwycone obrazy były więcej niż wystarczające. Wkrótce podzieliłby się dowodami na śpiącą piękność, która spoczywała nad górami. Wiedział, że to będzie znaczące, ale nigdy nie spodziewał się, co wydarzy się następnie. Steven wyłączył kamerę, aby oszczędzać energię, mając nadzieję, że dron wróci bezpiecznie, ale nawet to nie wystarczyło. Jego bateria się wyczerpała, a dron spadł w śnieg. Steven westchnął z frustracji, choć cieszył się, że mógł się wspiąć, by go odzyskać. Jednak to, co znalazł, jeszcze bardziej go zszokowało. Zajęło mu około godziny dotarcie na szczyt. Był wyczerpany i bez tchu. Klęcząc, pozwolił sobie na chwilę odpoczynku, zanim rozejrzał się w poszukiwaniu swojego drona. Zamiast swojego sprzętu, jego oczy spoczęły na kobiecie w warstwach górskich ubrań, prawdopodobnie miejscowej. Jej wyraz twarzy był napięty, a ona nie była zadowolona, że go widzi.
Steven wiedział, że w regionie mieszka kilka plemion, chociaż nigdy z nimi nie rozmawiał. Otworzył usta, by wyjaśnić, ale ona zaczęła krzyczeć w języku, którego nie rozumiał, choć nie mógł zrozumieć jej słów. Jej ton był wyraźnie zły. Podniosła ręce, a Steven zauważył, że trzyma kij, ale to nie to przykuło uwagę Stevena. Za nią, w śniegu, leżały rozbite resztki jego drona, roztrzaskane na drobne kawałki. To był zniszczony widok. Jego ciężko zarobione oszczędności zniszczone. Frustracja Stevena osiągnęła zenit. On i kobieta zaczęli krzyczeć, każdy w swoim języku, nie rozumiejąc się nawzajem, ale żadne z nich nie ustępowało. Napięcie rosło. On był wściekły z powodu straty sprzętu. E ona wyraźnie była oburzona jego obecnością. Następnie, niespodziewanie, kobieta uniosła mały toporek, nie w atakującym ruchu, ale jako wyraźne ostrzeżenie. Sytuacja eskalowała znacznie dalej, niż Steven się spodziewał. Jego serce biło mocno, a strach wziął górę. Działając instynktownie, zsunął się w dół i rzucił się w stronę zbocza, używając śniegu jako naturalnej saneczki. Miał nadzieję, że stok będzie wystarczająco stromy, by zapewnić mu bezpieczeństwo. Na szczęście góra była pokryta śniegiem, co zapewniło dziką, wyboistą, ale ostatecznie bezpieczną jazdę w dół. Steven nie zdawał sobie sprawy, że spotkanie z tajemniczą kobietą było tylko początkiem, a góra nie była jedyną rzeczą, która go obserwowała. Zanim zaczniemy, mam dla was specjalną, dziesięciosekundową prośbę, jeśli możecie mi jakoś pomóc. Po prostu kliknijcie dzwoneczek powiadomień i subskrybujcie mój kanał. To bardzo pomaga temu kanałowi. A jeśli to zrobicie, zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby ten program był jeszcze lepszy dla was. Umowa. Cztery policja. Gdy dotarł na dół, Steven stracił swojego drona, baterię i, szczerze mówiąc, część swojej dumy, ale był bezpieczny, a na szczęście również nagranie. Dzięki funkcji automatycznego przesyłania drona. Droga powrotna do schroniska była długa i napięta. Steven czuł się nieswojo, wciąż zastanawiając się, co zdenerwowało kobietę, którą spotkał. Może przypadkowo wszedł na prywatny teren. Krzyczenie w języku, którego nie rozumiała, prawdopodobnie pogorszyło sytuację, ale to była kwestia na inny czas. Teraz miał jeden cel – odpoczynek. Schronisko było ciepłe, a Steven był wdzięczny, że wrócił w miejsce z ciepłą wodą i spokojnym otoczeniem. Przeglądając nagranie na swoim laptopie, był wdzięczny, że wszystko zostało zapisane. To był długi, dziwny dzień, i potrzebował się zregenerować. Ale sen musiał poczekać. Steven obudził się, słysząc głośne pukanie do drzwi. Poprosił, by go nie niepokojono, więc założył, że to coś pilnego. Patrząc przez wizjer, zobaczył kilku lokalnych funkcjonariuszy policji przed swoim pokojem, a ich wyrazy twarzy były napięte. Ich surowe miny jasno wskazywały, że to nie była wizyta towarzyska. Zaniepokojony, Steven zawołał, pytając, czego chcą. Zamiast odpowiedzi usłyszał surowe ostrzeżenie: otworzyć drzwi w ciągu pięciu sekund, albo zostaną wyważone. Panika w nim wzrosła, bez wyjaśnienia od władz i bez czasu na myślenie. Podjął decyzję w ułamku sekundy, chwytając swoją torbę, którą spakował poprzedniej nocy na wszelki wypadek. Wspiął się przez okno na zewnętrzną klatkę schodową. To było twarde lądowanie. Jego kostki bolały od upadku, ale udało mu się uciec bez poważnych obrażeń. Szybko zszedł, słysząc, jak jego drzwi są wyważane powyżej, zdezorientowany i zaniepokojony. Steven nie mógł zgadnąć, dlaczego są za nim. Czy to miało związek z nagraniem, które uchwycił? Najpierw tajemnicza kobieta, teraz lokalna policja. Coś było nie tak. Znajdując ustronne miejsce, wyciągnął telefon i włączył nagranie z drona. Cokolwiek się działo, odpowiedź musiała być ukryta w tych ostatnich obrazach. Z władzami teraz za nim i bez wyraźnego powodu. Steven zwrócił się do jedynego śladu, jaki mu pozostał, nagrania, ale ukryta w pikselach była historia znacznie starsza i głębsza, niż mógł sobie wyobrazić. Fünf Legenda. Steven siedział schowany za kamiennym murem. Jego serce wciąż biło mocno po ucieczce. Ale gdy nagranie z drona odtwarzało się na ekranie telefonu, inny rodzaj pulsacji przejął kontrolę. Ten związany z uświadomieniem. Było coś znajomego w kształcie góry. Na początku nie mógł tego określić, ale potem, jak szept z przeszłości, przyszło mu to do głowy. Widział tę formację wcześniej. Nie na mapach satelitarnych, ani w dokumentach, ale w opowieści, mit przekazywany przez pokolenia. Dawno temu, jak mówi się w himalajskich tradycjach ustnych i jak sugerują niejasne raporty z ekspedycji. Były opowieści o górze, która przypominała śpiącą kobietę. Jej ciało uformowane przez grzbiety, a serce strzegące czegoś cennego. Zgodnie z lokalnym folklorem, chroniła świętą jaskinię wypełnioną wiedzą, reliktami i skarbami ukrytymi w czasach zawirowań. Z biegiem czasu opowieść zniknęła w legendzie, odrzucona nawet przez starszyznę. Ale teraz Steven widział ją na własne oczy. Miejscowi nazywali to mitem, ale jeśli to była tylko legenda, dlaczego jedna z nich zniszczyła jego drona? Dlaczego policja tak agresywnie go skonfrontowała? Może nie strzegli superstycji, ale czegoś zakorzenionego w rzeczywistości. I Steven nie mógł tego puścić. Jaskinia, według opowieści, Znajdowała się w pobliżu głowy śpiącej kobiety. To dokładne miejsce teraz świeciło na nagraniu z drona. Topniejący śnieg. Prawdopodobnie przyspieszony przez rosnące temperatury w regionie. Trend poparty badaniami nepalskiego Departamentu Hydrologii i Meteorologii ujawnił to, co przez długi czas było ukryte. To, co kiedyś było folklorem, teraz wydawało się uderzająco realne. Z policją świadomą jego obecności, Steven poruszał się ostrożnie. Unikał lokalnych rynków. Zamiast tego kupując nowy sprzęt zimowy w sklepie dla podróżników. Ciężki płaszcz, izolowane buty, batony energetyczne i filtry do wody. Nie mógł ryzykować, że zostanie rozpoznany lub śledzony. Pod osłoną nocy wymknął się z wioski i rozpoczął swoją podróż z powrotem w góry. Im głębiej szedł, tym zimniej się robiło. Lodowe równiny rozciągały się na mile. Sysie, ogromne i bezlitosne. Wiatr tnął jego twarz jak szkło. Sprawdził kompas i podążył za mapą, którą naszkicował z nagrania. Nie było dróg, tylko śnieg, kamień i instynkt. W pewnym momencie musiał się zatrzymać. Jeden z jego palców u nogi zdrętwiał od zimna, co wziął na poważnie. Zdjął but, objął stopę rękami i czekał, aż krążenie wróci. Każda przerwa sprawiała, że czuł się odsłonięty, bezbronny. Ale legendy nie pozostają ukryte bez powodu. Co było tak ważnego w tej jaskini i kto był gotów zrobić tak wiele, by ją ukryć? Sześć droga powrotna. Steven czekał, aż zapadnie noc. Gdy miasteczko zapadło w sen, a subtelna obecność policji utrzymywała się na placu. Naciągnął kaptur nisko, dostosował szalik wokół twarzy i cicho wszedł w zimno. Był w pełni ubrany w nowy sprzęt zimowy, zakupiony dyskretnie w sklepie dla podróżników, gdzie nie zadawano pytań. Grube buty, rękawice termiczne, latarka i suszone jedzenie, a jego telefon z wgranymi współrzędnymi, wyciągniętymi z nagrania drona. To już nie był tylko projekt filmowy. Stało się czymś więcej, częścią śledztwa, częścią testu wytrzymałości. Poruszał się po cichych ścieżkach wioski, unikając głównych dróg. Za nim światła schroniska zanikały w ciemności. Przed nim góry stały cicho i ogromne. Miał przed sobą prawie dwadzieścia godzin pokrytego śniegiem terenu i żadnego miejsca na błąd. Wspinaczka testowała każdą część jego ciała. W górnych Himalajach noce często spadają poniżej minus piętnastu stopni Celsjusza, szczególnie powyżej czterech tysięcy metrów. W ciągu kilku godzin Steven poczuł zimno głęboko w kościach. Wiatr tnął mu policzki. Skrzypienie śniegu odbijało się w każdym kroku. Teren stawał się coraz bardziej stromy, coraz bardziej bezlitosny, z każdym wzniesieniem. Około dziesiątej godziny zauważył mrowienie w prawej stopie. Jeden z jego palców zdrętwiał. Sygnał, który wiedział, że należy traktować poważnie. Na dużych wysokościach kontuzje związane z zimnem mogą zdarzyć się szybko. Steven zatrzymał się za grzbietem. Zdjął but i Ostrożnie ogrzał stopę rękami. Oddychał równomiernie, mając nadzieję, że zdążył na czas. Stopniowo uczucie wróciło, ale nie mógł zwlekać. Zbliżał się dzień, a ryzyko bycia dostrzeganym rosło. Napierał dalej. Śnieg gęstniał, powietrze stawało się coraz rzadsze. Czas się zacierał, jego ręce drżały od zimna, ale uchwyt na mapie nigdy nie osłabł. Sprawdzał ją wielokrotnie, wiedząc, że jest blisko. Głowa śpiącej kobiety, wyraźnie oznaczona w nagraniu, była blisko. A potem, tuż za poszarpanym kamiennym grzbietem, zobaczył to, ciemną jamę w skalnej ścianie, prawie ukrytą za zwisającymi soplami lodu. Była niska i ostra, jak zapomniane wejście, zamarznięty i bez tchu. Steven stanął przed nią, niepewny, czy znalazł próg, czy pułapkę. Za nim echa odległych głosów. Poniżej pojawiły się postacie. Na początku małe, a potem wyraźne. Grupa miejscowych, ubranych w ciężkie odzienie. Wspinała się w jego kierunku. Poruszali się powoli. Ich intencje były niejasne, ale zyskiwali grunt. Mięśnie Stevena bolały. Płuca paliły w rzadkim powietrzu. Ale przeszedł zbyt daleko, by teraz się wycofać. Z ostatnim spojrzeniem za siebie zgiął się pod zamarzniętą zasłoną i wszedł w cień jaskini. Po godzinach okrutnego zimna i rosnącego strachu współrzędne w końcu się zgadzały. Ale to, co Steven znalazł za tym zamarzniętym progiem, nie było tylko dowodem na mit. To była tajemnica, której świat nigdy nie widział. Seven Scarp, głębiej w jaskini, prawie oślepiony w ciemności. Steven szedł naprzód. Po około pięciu minutach jego latarka w końcu uchwyciła coś niezwykłego. Lśniące artefakty, schowane w sercu góry. Dokładnie tak, jak sugerowała legenda. Podekscytowany, Steven uniósł telefon, by zrobić zdjęcie i udokumentować moment. Ale W momencie. Gdy kliknął, ekran zamarł. Fala paniki przeszła przez niego. Szybko zrestartował urządzenie. Na szczęście zareagowało. Gdy przygotowywał się do wysłania obrazu, usłyszał kroki i głosy za sobą. Kilku miejscowych weszło do jaskini, pilnie wołając: proszę, nie dziel się tym. Steven zatrzymał się, wyjaśnił, że jego intencją nie było roszczenie ani wykorzystywanie czegokolwiek, tylko podzielenie się historią ze światem. Ale starsi w grupie mieli inne zdanie. Dla nich artefakty nie były tylko reliktami. Były świętymi symbolami pamięci przodków, które miały być chronione, a nie eksponowane. W tej chwili Steven zrozumiał. Po cichej rozmowie osiągnęli porozumienie. Odejdzie w pokoju, nie publikując odkrycia, a społeczność zapewni, że miejsce zostanie odpowiednio zachowane, z dala od niechcianej uwagi. Gdy wychodził z jaskini, Steven poczuł poczucie celu, które nie było związane z sławą, ale z uhonorowaniem dziedzictwa. Niektóre tajemnice nie są rozwiązane, są chronione, a czasami uhonorowanie przeszłości oznacza wiedzę, kiedy nie dzielić się wszystkim. Jeśli uznałeś dzisiejszy film za interesujący, nie wahaj się kliknąć przycisku lubię to i subskrybować mój kanał. Twoje wsparcie jest dla nas bardzo ważne. Koniecznie sprawdź następny film, który pojawi się na Twoim ekranie. Na pewno pokochasz treści, które przynosimy. Proszę, zostaw komentarz o tym, który kraj chciałbyś, abyśmy zbadali następnie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.